Dzień dobry nasi drodzy pacjenci, byli obecni, mam nadzieję, że przyszli już też znaleźli ten kanał. Dzisiaj z Beatą przygotowujemy dla Was materiał Nordic Walking i chciałybyśmy Wam pokazać, czym różnią się kije do Nordic Walking od kijów trekkingowych, które często można zobaczyć w sklepach, jak prawidłowo dopasować wysokość takich kijów i jak wygląda prawidłowa technika chodu z kijami. No i zaczniemy sobie od tych różnic. Zwróćcie uwagę, że kije trekkingowe mają na górze tylko taki cienki pasek do założenia na nadgarstek. Natomiast kije do Nordic Walking mają większą, taką wygodniejszą rękawiczkę z dodatkowym oznaczeniem na górze, na który nadgarstek powinniśmy ją założyć. Tutaj ta rączka jest zwykle plastikowa, natomiast w kijach do Nordic są wbudowane elementy korka. No i ostatnia różnica to jest zakończenie takiego kija. Kije trekkingowe są zakończone takim ogranicznikiem, natomiast kije do Nordic Walking mają tą końcówkę zdejmowaną. Jeżeli decydujecie się na maszerowanie po twardym podłożu, to ją zostawiacie założoną i możecie śmiało chodzić na przykład po chodniku. Natomiast jeżeli wybieracie się w teren, chcielibyście pochodzić po lesie, no to tą końcówkę zdejmujemy i zostawiacie tą ostrzejszą, która zdecydowanie ułatwi Wam odbijanie się od miękkiej nawierzchni. Przechodząc do prawidłowej regulacji wysokości takich kijów. Akurat tutaj Beata ma już kij dopasowany do siebie. Jest taka jedna prosta zasada. Staramy się przy dopasowywaniu takich kijów utrzymywać kąt 90 stopni w stawie łokciowym. Jeżeli jesteście osobami początkującymi, to ten kąt może być rozwarty, natomiast później starajcie się już tak ustawiać kije, żeby było tam zachowane 90 stopni. No i teraz pokażemy Wam, jak uczymy pacjentów chodzenia z kijami, jak ich przyzwyczajamy do tych kijów i jak wygląda prawidłowa technika chodu. Najpierw zakładamy rękawice, zapinamy i na razie jeszcze nie wpinamy się w kije. Zaczynamy od tego, że pacjenci po prostu przyzwyczajają się do tego, że będą coś nosić w dłoniach. Uczą się chodzenia takiego równego, skoordynowanego z kijami w dłoniach. Kolejnym elementem jest już wpięcie rękawic w kije i swobodne maszerowanie z kijami. Na razie nie ma tutaj jakiejś dużej pracy, tylko swobodnie, one tak zostają trochę za nami, nie ciągniemy ich za sobą, ale jeszcze też mocno nie pracujemy kończynami górnymi.
I jak już taki skoordynowany naprzemienny chód z kijami mamy opanowany, to będziemy przechodzić do już takiej prawidłowej, pełnej techniki chodu. I teraz zwróćcie uwagę, co się zmienia. Beata mocno wbija kij, mniej więcej w połowie swojego kroku, bardzo mocno odpycha się kończynami górnymi od podłoża i w drugiej fazie tego odepchnięcia wypuszcza kij z dłoni. To są właściwie takie trzy główne elementy. Mocne wbicie kija, mocne odepchnięcie i wypuszczenie kija. Zobaczcie, to widać od razu po niej, że ona sobie nie idzie tak luźno, tylko naprawdę to jest mocna praca kończyn górnych. Zdarza się tak, że pacjenci po takich marszach częściej mówią nawet, że zmęczyły im się ręce niż nogi, bo nie jesteśmy aż do tak mocnej pracy kończyn górnych przyzwyczajeni. Zrobimy sobie jeszcze zbliżenia, żebyście zobaczyli, jak ona to wbija, jak się odpycha i jak ten kij później jeszcze wypuszcza. Tak jak mówiłam w poprzednim filmie, Nordic Walking zaliczamy do treningów wytrzymałościowych i to jest taka forma aktywności, którą ja bardzo często polecam swoim pacjentom, ponieważ angażuje do pracy całe ciało. Chciałabym, żebyście spędzali na takim maszerowaniu od 30, najchętniej 45 minut, żeby poczuć, że ten trening został dobrze wykonany. No i pamiętajcie, że tak jak przy poprzednich filmach, zawsze będę mówić o takiej aktywności, że to jest trening. Wasze serce ma przyspieszyć, oddech ma przyspieszyć, macie się zmęczyć, macie się spocić, bo tylko wtedy nasze działania będą efektywne i tylko wtedy utrzymamy wydolność na wypracowanym poziomie albo wręcz będziemy w stanie ją podnosić.